Więcej nie będę jeść. Oni chyba je jakoś specjalnie farbują. Nie wiem, czy wy widzicie, że to jest różowe, takie naprawdę piękne różowy. Mm, oni chyba to jakoś kredują. Jak Szarlotka zobaczyła te różowe jajka, no to ona od razu powiedziała: mamo, to są moje jajka. To jest chyba pomalowane albo jakimś takim kredowym sprayem. To są jajka flaminga. <laughs> Różowe jajka, ale się boję, normalnie się boję yy, otworzyć to, bo nie wiem, co mnie tutaj czeka. Eee, <laughs> no dobra, otworzę, nie będę was trzymać w napięciu. Widać? Jest talerzyk. Tylko żeby się nam internet nie urwał. Widać? Okej. Na noc lepiej nie jeść. No takie ładne jest to jajko. <laughs> O, nie chcę się puknąć. O, jest, okej. Będziemy obierać. Się boję, co tutaj wyskoczy, jakiś kurczę różowy dinozaur. O, wygląda... Mm, aż na, na razie widzę taką skórę w środku. Taką, wiecie, taką... Yy, no, powłokę. Boję się ją przebić. <laughs> Nie chcę na razie wąchać. Masakra. A, nowy rok z jajkiem. Ja już tego nie chcę wąchać. <laughs> Przybijam powłokę, która się tutaj wytworzyła. O, masakra! Nie, ja tego nie będę jeść. Przepraszam was, ale tu wyskoczył jakiś żelek z tego. O nie, to nie dla mnie. Wszystko, ale... A, otworzę wam, żebyście widzieli, ale... Mm, to jest zmumifikowane jajko. Yy, zapach. Tak, tutaj nie, tutaj nie czuję się. No normalnie żel. Jeszcze raz powącham. No okej, już się przyzwyczaiłam. Powiem wam, jak to, yy, to pachnie. <laughs> Jak to pachnie. E, no znam ten zapach. E, amoniak, amoniak. Taki zepsuty amoniak.
Dobra, obieramy dalej. Błach. Ale nie będę próbować chyba, chyba że mnie przekonacie. Podobno smakuje jak niebieski ser, no. Wygląda tak w środku. E, świecące, bursztynowe. Tak jak tutaj pisze ktoś, że jest e, przechowywane przez kilkanaście tygodni. Różowe jajko, które się zamienia w bursztyn. <laughs> Kurczaka w środku nie ma. Ktoś tu pisze, że to się nazywa zbuk. Zbuk. <laughs> Posmakuj. Ja się boję, bo zacznę tu krzyczeć o pierwszej w nocy. Tutaj się, się człowiek może przyzwyczaić do tego. Różowe, a z drugiej strony taki bursztynowy, galaretkowy. Ach, może będzie się pytał, co mi tak ręce jadą. <laughs> Zostawię kawałek tej skorupki, bo jest taka ładna bursztynowa, e, różowa. A tutaj w środku mamy bursztynowe. Widzę jajko. Przekrajamy. Mam nadzieję, że mnie tutaj jakieś zwierz nie napadnie za to śmierdzące jajko. <laughs> Nie ma nikogo. Dobra, kroimy. <laughs> Ja też się boję, że coś mi tu wyskoczy. Że coś mi wyskoczy z tego jajka, jakiś kurczę ten, ale dobra. No kroimy. Um. Okej. Nie jest tak źle. Ma jakąś musztardę w środku albo zepsute żółtko. Tak to wygląda. Jest galareta czarna, a w środku takie coś yy, jakby pasztet czarny. Pasztet z jajka. I, i, i to jak, <laughs> jakby, wiecie, ja jestem mamą i takie rzeczy się przydarzają, nie? Jak się wyciera nieraz pampersa, to się coś takiego przyklei do, do ręki. Do odważnych świat należy, co? Ale muszę mieć tutaj coś, przepitkę jakoś, bo, bo nie wiem, czy dam radę się tu tej galarety.
Mm. Potem będę szorować zęby. Masakra. Ale nie wiem, czy zacząć od tej, od tej e, czarnej tej, czy może lepiej zacząć od zewnątrz tego jajka. Może ta galareta nie będzie aż tak aromatyczna. Jejku, to mi się wszędzie przykleiło teraz. <laughs> Mam palce czarne. O, masakra. Skorupki razem z tym. Dobra, spróbuję kawałek tego. Najpierw galaretę. Okej, nie jest tak źle. Smakuje jak jajko. Także tyle dobrze. To białko smakuje jak, jak wiecie, jak się robi taki mm, kurczak zalewany, jak to się nazywa? Z galaret, galareta po polsku chyba, nie? <laughs> Przy wiadro. Mam tu basen obok. Ale trochę mnie już zbiera na ten. Okej, galareta jest okej. <coughs> Spróbuję żółtko. No. <laughs> Żeby się to tak nie żyło i nie przyklejało do wszędzie. Wiecie, chyba mi bardziej głowa daje na wymioty niż to, bo to nie jest aż takie złe. Ale spróbuję tej czekoladki w środku. <laughs> Okej. To najbardziej śmierdzi. No wiecie co? Nie jest takie złe. <laughs> Nie jest takie złe. Ehm, wygląda okropnie. Sprzedają w różowej skorupie, żeby zachęcić chyba. W środku wygląda jak wygląda. No, trochę, trochę daje. <laughs> Teraz mam wszędzie palce takie. To jest różowe jajko. Różowe jajko z tajlandzkiego marketu. E, dobrze, to, to by było na tyle. A teraz e, żegnam się z Państwem. <laughs> Idę mieć przyjemne sny. Więcej nie jem. <laughs> Ech. Nie, no nie jest takie złe. No to kto? Kto by chciał spróbować? To wam specjalną paczką wyślę różowe jajko na śniadanie dla męża. Ach, bym zjadła więcej, ale już jest późno, wiecie. A może jutro zrobię live i zjem całe jajko. <laughs> Dzisiaj wystarczy. Mhm, już nie będę wąchać.